Historia Young Multiego, zanim był sławny. Wyobraź sobie typa, który dziś jeździ po Polsce w trasie koncertowej, a jeszcze kilka lat temu siedział w pokoju, gadał do mikrofonu i nagrywał Minecrafta. Tak ma, zanim został Young Multi, był po prostu multi-gameplay guy. Młody Michał, rocznik dziewięćdziesiąt siedem, odpalał komputer
O kurwa, komputer mi się pali! Żartuję, kurwa, pojebało was?
i wrzucał na YouTube'a filmiki z gier.
O, taki zapach wiosenny z tych krzewów jak z pach Reziego. Ojojojojoj.
Zero autotuna, zero bling bling.
Hello! Jadę sobie w samochodzie, lubię patrzeć na te krowy, hej, widzę te drzewka są takie suche, a ściany są niebieskie jak maciora, no dlaczego cofasz się, no co ty zrobiłeś głąbie, ho, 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 no ja cofam się i znowu zwiedzę świat, kiedy patrzę na to niebo, widzę dużo gwiazd, kiedy patrzę na prawo, pełno torczy jest, a w lewo gówno ze stołna pojawiło się.
Tylko klawiatura, headset i marzenie, żeby ktoś go w końcu zauważył. I wiesz co? Widzowie go polubili.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym specjalu, gdzie pokażę wam mojego reface'a. E, dobrze, przechodząc do sedna. Dziękuję wszystkim bardzo e, za te trzysta widzów. E, bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie oceny. No ogólnie za, no, za wszystko, co, co, co zrobiliście w tym celu, żeby mnie zasubskrybować.
W pewnym momencie jego kanał to był must watch każdego gimnazjalisty. Ale Multi nie chciał całe życie mówić o grach. W głowie miał coś więcej. Muzykę. Zaczął eksperymentować. Jakieś bity, jakieś teksty.
Ubieram dzisiaj majtki.
Wrzucał pierwsze numery.
Ubieram, ubie, bie, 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 bie. Ubieram dzisiaj majtki. Ubiałem ja, ba, ba. Ubrałem dzisiaj majtki.
I wtedy się zaczęło. Internet mówił, co to za raper po Minecrafcie? Fake. Produkt internetu. Hejtu było tyle, że wielu by się poddało. Ale nie on. Multi cisnął dalej. Z dnia na dzień coraz bardziej wkręcał się w trap.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom.
A jego kawałki zaczęły zbierać wyświetlenia jak szalone. W dwa tysiące siedemnastym roku wydał Nową Falę i to był moment, w którym młody youtuber oficjalnie stał się raperem. Od tamtej pory poszło z górki. Kolejne albumy, kolaboracje, własna wytwórnia Y O F L, a krytycy, którzy kiedyś się śmiali, zaczęli słuchać. I tak chłopak, który zaczynał od komentowania gier, stał się jednym z symboli nowej generacji polskiego rapu. Bo czasem wystarczy po prostu uwierzyć w siebie, nawet jeśli wszyscy inni się śmieją. I to była historia Multiego, zanim był sławny.
Michał, zadanie!
No i znowu musiałeś mi wejść podczas nagrywania.
A co ty robisz?
No tańczę.
To ja też chcę potańczyć.
No to ho. No ale zaraz nie może tak być, że ty mi widownię zabierzesz.